Bliźniaczy płomień to dwie połówki jednej duszy mieszkającej w dwóch różnych ciałach. Mają wspólne cechy osobowości, te same mocne strony i podobne słabości. Kiedy dojdzie do ich ziemskiego spotkania, nieoczekiwanie staną się kompletne. Będąc razem, osiągną poczucie spełnienia. Romantyczna relacja z bliźniaczym płomieniem jest jednak zazwyczaj istnie namiętna i gorąca. Do tego stopnia, że możemy czuć się uzależnieni od swojej płomiennej połówki. Mamy wrażenie, że pustka, którą odczuwaliśmy do tej pory, zostaje nagle wypełniona, nic więc dziwnego, że chcemy utrwalić naszą znajomość stabilnym związkiem. Pomimo wielu przeciwności w postaci burzy targających ekstremalnych emocji, wspólne życie jest jednak możliwe. Związek, jaki możemy wspólnie stworzyć, będzie początkowo pasmem szczęśliwych, wręcz halucynogennych uniesień, przeplatanych dramatami. Jednak jeśli uda nam się wspólnie przejść przez wyzwania, które rzuca nam los, istnieje szansa na stworzenie nierozerwalnej więzi po wsze czasy.